Witam wszystkich. Ogromna ryba. Rzeka Nysa. Ja pierdzielę, ale uciecha. Jeps. O, ale sztuka. Nie do wyciągnięcia. Idzie w krzaki. Muszę podnieść. Do góry, do góry, proszę. Co to jest? Ogromny szczupak. Ja pierdzie, bez wolframu łap. Ja pierdzielę. Kuźwa. Ale sztuka. Mamuśka, musimy ją wypuścić. Bo zwykle podbieraka nie wziąłem. Jeszcze mi się zaczepiła. Puść! No. Odgryzła żyłkę. Ajajaj. <laughs> Rzeka Nysa, drugi rzut. Ogromny szczupak. Poszła mamuśka. Ajajaj. <laughs> Kurde. Zakleniem polowałem i szczupak wziął, no. Oj, wysoki stan wody dzisiaj jest. Kurde, no szkoda. Sprymy. Ajajaj, dobra. Jest kolejny duża ryba. Co się dzieje dzisiaj? Niesamowite. Co to będzie? Szczupak. Kurde, co to szczupaki dzisiaj biorą? Gumeczka 3 cm, ale już mam podbierak na szczęście. Ale nie ten, ten nie jest taki duży jak tamten, chociaż, o kurde. A, się na szczęście dobrze zapił. Chodź tu, mały. Dobra. Szczupaczek. Tamten był duży. Taką maleńką gumkę. Chodźcie, szybko wypuścimy. Nie umiem go odczepić. Ależ to silne. Żywa rybka. O. Taki szczupaczek. I wraca cały zdrów do wody.
Popłynął. No, muszę wziąć inną wędkę. Zmienię wędkę na sztywniejszą, bo ta jest za miękka. Za miękka i może mi połamać jeszcze coś. Przy samym brzegu zaatakował, ale szczupak to o, puścił. I dobrze. Nie wiem, co z tymi szczupakami. Zawsze okonie brały fajne klenie. Dzisiaj szczupaki. To jest trochę dziwne. Gdzie się podziały te klenie? Może w tych trzcinach spróbuję właśnie teraz. No dobra. Tam, gdzie ostatnio chodziłem, po środku rzeki, teraz idę rady. Wyższy stan wody, może przez to ryba podeszła. Bo tak przy niskim stanie to jest. Zaczep. A. Rozpadało się trochę. Nic, trzeba zerwać. Jest kolejna ryba. W nurcie to na pewno będzie szczupak. Oby ładny kleń, ale coś ładnego jest. Dźwigam do góry, może okoń. No co to, co to? No, kurde. Proszę bardzo. Taka oto ryba. <laughs> Kamień. Nurt mi ciągnął i myślałem, że mam rybę. No dobra. Próbujemy dalej. Przy samym brzegu. Szczupaczek. Co te szczupaki tak dzisiaj? Ła! Ła! Poszedł. Same brania szczupakowe dzisiaj.
Ani jednego jazia, ani klenia. Może ta pogoda taka zmienna. Raz pada, raz nie pada. Może przez to, ale próbuję dalej. Kończę na dzisiaj. <clears throat> Same szczupaki dzisiaj brały, nie chcę ich wyławiać, bo tarło mają. Pozrywałem wszystko, wszystkie przynęty. Strasznie dużo zaczepów tu jest. Pada. Także do widzenia.